Ja mam pytanie dotyczące twoich pieprzyków.
No. No.
Bo jesteś trochę popieprzona. I czy ty jesteś zadowolona, że jesteś popieprzona, czy nie?
W chuj jestem zajebista. A wiesz, czym się różnisz od frytki, stary?
Że jestem słodki niż słody?
No, dziękuję bardzo.
Spoko.
Że frytkę się soli, a ciebie bym pieprzył.
Bym pieprzył? Masz kutasa?
Już.
Jesteś facetem?
Kurwa.
Zajebiście! W końcu normalna dziewczyna z kutasem, a nie w końcu te cipy jebane cały czas.
Ma.
Dobrze.
Dobrze, wpyta jest. I stary pie desperados.
Ale tak na oko jakiego masz kutasa?
No ci powiem.
Ja mogę opowiedzieć co nieco na ten temat, mordeczko, jakby.
Tak na oko taki? Czy mniej... Co tak reagujesz, jakbyś ojca pierwszy raz zobaczyła?
Co to kurwa za jakiś półmetrowy kutas?
Nie półmetrowe 30 centymetrów. Jak ci kolega powiedział, że ma 30 centów, a miał takiego, to ściemniał.
Ej, a powiedz mi, ty jesteś gejem?
To jest 15.
Czy ty masz kurwa majtki na...
Co się dzieje, kurwa?
Stary ma majtki kurwa na...
Co się dzieje?
No co? Co w tym złego?
Ej, ja mam takiego mindfuck aktualnie, że ja nie wiem kurwa co się dzieje. Ty masz jakiś fetysz na damską bieliznę.
Nie.
A. To na chuj ci stringi na krześle.
Na chuj to wiesz. To prezerwatywa jest.
<laughs> Na chuj to ja bym se poskakała, ale to już tak swoją drogą.
Ale jest coś takiego, że kobiety mają coś takiego, że są w chuj niewyżyte, ale wy macie tą umiejętność, że potraficie tego nie okazywać. A facet jest niewyżytym skurwielem, który pokazuje to na pierwszej 30 sekundach rozmowy, nie?
No tak. No. Chociaż
Pojebane to jest.
Potem podpisywała, nie kurwa.
Pojebane, no. A skąd jesteście?
okolice Katowic.
Katowice, Śląsk, jo.
Dziękuję, że mnie wytarłeś.
Dziołcha! Dziołcha, ja pochodzę ze Śląska, ale nie mieszkam.
Ja nie godaj mi tutaj, serio.
Nie godaj mi tu, synek, nie?
A byłeś co przy hasioku?
Dziołcha ze Śląska, ty kogu. A to ty nie gadasz po śląsku?
Nie.
No i chuja też nie.
<laughs>
Ale mieszkałem 20 lat na Śląsku.
To ile ty masz, kurde, belek lat?
19 akurat. O rok dłużej mieszkałem niż żyję. Nie no.
<laughs> Okej, no to zajebiście.
Nie no, stary, stary prych już jestem.
To dawaj mi kurwa Instagrama, stary ciulu, i się zgadamy.
Ale zgadamy na co, jak ja mieszkam w Gdańsku.
Fuck you, Gdańsk. Jebać kurwa Gdańsk. Ja Gdańska nienawidzę.
Nie. Ja nienawidzę.
Co, i pływasz sobie w morzu?
No. Tak, nie mam co robić, pływam w morzu całe życie. Jestem syreną, kurwa, z zawodu.
Dobrze. O, uśmiechnij się ładnie, pokaż mi screeny, bo ja muszę screena zrobić. Screeny dawaj!
Nie, kurwa, bo to jeszcze śmierdzą.
Pachną. Uśmiechnij się ładnie.
Ale...
Pytę. Dziękuję.
No, ja 10 zł od zdjęcia.
Dobra. Stary?
Co ty?
Co?
Dyszka od zdjęcia, co ty, kurwa, myślałaś?
Ej, przepraszam bardzo, ty masz zdjęcie ze mną, to powinieneś mi jeszcze dopłacać, nie?
Dobra, możesz zrobić loda i obie strony będą zadowolone.
Stary, za mojego loda? To...
Powiem tak, ja nie wierzę w umiejętności kobiet, bo każda kobieta myśli, nie no, ja zajebiście robi loda. Chuja, nie potraficie loda zrobić. Niby takie proste, a tak skomplikowane.
Ej, nie. To jak co, ale mi tego nie możesz zarzucić.
Nie zarzucam, bo nie wiem.
No to kurwa, naucz się powiadasz, że nie jesteś pewny.
Ale z moich spekulacji no nie nauczyłyście się. Ale to nie problem, wiesz.
Legia to chuje, ale mistrz Polski.
Legia to chuje, a Lech mistrz Polski.
A wy ile macie lat w ogóle?
Nasza duma Wielkopolski.
Ty cipo!
No bo ja powtarzam, bo ja nie znam tekstu, to co ci powiem.
Dobra, ile masz lat?
Kurwa.
<laughs> 17.
O Jezu, to ty dzieciuch jesteś.
No. 18 mam.
To ty dzieciuch jesteś.
O ja pierdolę, no to...
Ale który ty jesteś rocznik, Bordo?
No 9,7 no.
No to faktycznie, kurwa, stary chuj.
No.
No dobra, to tak jakby hi daddy.
No.
8 lat. No.
Nie 8. No w sumie 26 w tym roku, no to... A ty masz w tym roku 18, jo?
O kurwa.
O kurwa. Ja pierdolę. 8 lat. To faktycznie byś mogła do mnie mówić tatusiu.
Stara, daj mi, bo ja już przed pasą podpisywać, a nie, kurwa.
Dobra. Dobra, bo stara musi przy dupasą podpisywać, więc...
Przydupasu. <laughs> Czekaj, sponsorzy, kurwa. Bo mi kurwa jutro drożdżówkę nie kupią do szkoły, kurwa, muszę odpisać.
Tak. Ja pierdolę, no nie mogę. Ja się może odezwę.
Dobra, spoko.
Nie wiem, czy zastanowię czy nie, ale zastanowię się.
Jo, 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 dobra, to w kontakcie, siema. Pa. Ja pierdolę.